Hej, dzisiaj kolejny filmik, nie obcięłam włosów, to jest tylko doczepiana grzywka, którą sobie przypinam, jak mam czasem ochotę na jakąś taką totalną zmianę. I nie zetnę sobie z własnych włosów grzywki, bo przerabiałam ten temat kilkukrotnie i zawsze ona mnie cieszy tydzień, a później zaczyna mnie wkurzać, bo mi bardzo szybko włosy odrastają, ona szybko traci kształt, ją trzeba układać, ja ją i tak potem spinam, także mam doczepianą, jak widzicie, kolorystycznie jest niemal idealnie dobrana do moich włosów i jak mam ochotę, to dopinam i nie zetnę <laughs> swoich, także już to w kwestii wyjaśnienia. Dobrze, dzisiaj przychodzę do Was z pachnącym tematem. Dzisiaj będę opowiadać Wam o moich ulubionych mgiełkach do ciała. Ja jakoś nigdy nie byłam nie byłam nigdy fanką mgiełek do ciała. Wydawało mi się, że one są zbyt mało trwałe i że ogólnie nie warto na to pieniędzy wydawać. Poza tym ja używam perfum, więc nie widziałam w ogóle sensu tak jakby używania mgiełek, bo to jak, gdzie, kiedy i po co w ogóle. Ale w zeszłym roku dostałam w prezencie pierwszą mgiełkę, później weszła do nas firma Bath & Body Works i się do tego produktu przekonałam. Ogólnie mgiełki do ciała dla mnie to są takie jakby bardzo podstawowe zapachy, czyli to są takie perfumy, jakby perfumy, tak, zapachy, które ja używam na przykład z samego rana, kiedy idę się ubrać do garderoby, to wtedy sobie właśnie czy spryskam ciało taką mgiełką, sama dla siebie, dla własnej przyjemności, jak chodzę po domu, żeby ładnie też pachnieć, fajnie się czuć. Oczywiście jak wychodzę z domu, gdzieś tam mam coś do załatwienia, to i tak używam perfum, ale no mgiełki do ciała mają to do siebie, że one nie są aż tak bardzo trwałe, więc one i tak później perfumy je zjadają, że tak powiem. I zapach jednak przebija perfum, a nie tej mgiełki. Poza tym właśnie też używam, jak nie chcę używać perfum, no przeważnie właśnie jak jestem w domu, nie wiem, po prysznicu, jak nie chcę się perfumować, to używam mgiełek, czy właściwie w takich tylko sytuacjach, albo nie wiem, może jakbym się szła gdzieś opalać, czy coś, nie chciałabym mieć na sobie czegoś super jakiegoś mocnego zapachu. Pierwszą mgiełkę, którą w ogóle dostałam, to jest mgiełka marki Victoria's Secret i to jest Coconut Passion. Passion. Słuchajcie, one są dostępne, Victoria's Secret jest w Warszawie. Ja byłam w salonie Victoria's Secret i byłam bardzo rozczarowana, ponieważ dla mnie to jest tylko taka namiastka tej prawdziwej Victoria's Secret, bo u nas można znaleźć gadżety, bardzo drogie zresztą gadżety, jakieś tam majteczki i właśnie zapachy, trochę kosmetyków, natomiast wszystko jest strasznie, strasznie drogie. Ja mam swoją Victoria's Secret ze Stanów, więc nie wiem, ile to kosztuje w Polsce, ale podejrzewam, że z 50 zł albo i więcej. Pojemność to jest 250 ml i dostałam to w komplecie z balsamem do ciała. I powiem Wam, że balsam do ciała i mgiełka tak intensywnie pachną, To jest przepiękny, taki słodki zapach właśnie wanilii i kokosu. Ja bardzo lubię takie zapachy przez cały rok na okrągło. Więc to właśnie tak pachnie i mgiełka razem z balsamem na tyle intensywnie pachnie, że już nie trzeba się perfumować. Poza tym ja mam dużo właśnie perfum o takiej bazie kokosowo-waniliowej, więc wtedy też mi się z tą mgiełką nie gryzą. To jest bardzo drogie, ale jest też <laughs> bardzo wydajne. Ja naprawdę ją często używam, a tutaj praktycznie nie widać zużycia. Także polecam, nie polecam. Polecam, jeżeli możecie to gdzieś kupić taniej. Nie polecam w Polsce, no bo cena jest zaporowa dla mnie. Druga mgiełka to jest mgiełka, którą dostałam na gwiazdkę, to jest Avon Naturals i to jest body spray o zapachu litchi i fiołek i litchi. I to pachnie właśnie lekko kwiatowo, trochę właśnie tak kwiatowo-owocowo, świeżo bardzo, ale jest bardzo nietrwałe. No niestety, na mnie to się nie utrzymuje, ja jak spryskam się tym po kąpieli. Mam całą jakby gamę tych produktów, więc mam też balsam do ciała i żel pod prysznic, ale sama mgiełka nie utrzymuje się dużo. Nie używam jeszcze tej reszty, nie używam, kłamię, żelu pod prysznic, ale nie używam balsamu. Pewnie jakbym to zastosowała razem, to efekt byłby bardziej długotrwały. No i kolejne mgiełki, tu już przechodzimy do firmy Bath and Body Works, która w zeszłym roku chyba, tak? W zeszłym roku weszła do Warszawy. Jest między innymi w Galerii Mokotów i jest w Złotych Tarasach. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze, nie wiem, czy w ogóle jeszcze jest gdzieś w Polsce, także proszę mnie nie pytać, bo ja nie wiem. I powiem Wam tak, najpierw kupiłam dwie mgiełki, bo pytałam Was w ogóle w zeszłym roku chyba właśnie na Facebooku, co byście mi poleciły z tego sklepu i kazałyście mi powąchać mgiełki, bo napisałyście, że są bardzo trwałe. I ja kupiłam najpierw sobie dwie mgiełki. Jeszcze tylko szybko, zanim zacznę mówić o zapachach, to powiem tak ogólnie. Te małe kosztują 19,99 i tutaj jest 88 ml. I jak dla mnie w ogóle nie ma opcji, żeby kupić tą taką bardzo dużą, bo dla mnie te zapachy są tak trwałe, tak nietrwałe, tylko wydajne i również właśnie trwałe, że ja chcę mieć więcej takich małych niż dużych, bo mi się szybko zapachy nudzą, ja lubię mieć wybór i po prostu już powiem Wam, że nawet ja dokupiłam więcej niż te dwie, tylko dlatego, że one mi się po prostu najzwyczajniej w świecie znudziły, a nie dlatego, że nie wiem, że mi się skończyły czy cokolwiek. To chciałam powiedzieć. Aha, tak, i chciałam jeszcze powiedzieć, że są dość drogie, bo 19,99 to jest dużo jak za taką mgiełkę, to jest tylko mgiełka, ale bardzo często są fajne promocje i te kolejne trzy kupiłam w promocji. Nie chcę Wam skłamać, ale coś mi się kojarzy, że to były trzy. No dzień dobry, misiu. Misia przyszła. Tak. Tak? Nie pokażę Cię, bo jesteś brudasem.
Coś mi się wydaje, że te trzy ja kupiłam w promocji 3 za 35 zł. Coś takiego było, czy że trzy małe produkty za 35 zł. No bardzo, bardzo się w każdym razie opłacało. Telefon? Nie, bramka. Pierwszy to jest Pink Chiffon. To jest na pewno znany w większości Was zapach. To jest zapach oczywiście słodki, bardzo owocowy. Czy tutaj gdzieś piszą? Nie, tutaj chyba nigdzie nie piszą, co to są za nuty zapachowe, chociaż czekajcie. Nie, nigdzie nie piszą, co to są za nuty. Ale to jest słodki zapach, właśnie taki owocowy, ale jakby z nutką czegoś kwaśnego, więc jest bardzo fajny. I powiem Wam, że ten chyba właśnie Pink Chiffon mimo wszystko podoba mi się najbardziej i nie wiem, czy nie kupię sobie perfum. Dajcie znać, jak macie perfumy z Bath and Body Works, czy one są trwałe. I drugi, który wtedy z nim kupiłam, to jest Secret Wonderland i to jest zapach no słodki jak wszystkie. Tylko ten już jest jakby taki bardziej kobiecy, bardziej taki wyrafinowany. A przy drugiej okazji kupiłam trzy mgiełki i tutaj aż będę pachnieć. Pierwsza z nich jest bardzo, bardzo charakterystyczna. To jest Sea Island Cotton, czyli bawełna. Sea Island to jest, co to jest? To jest wyspa, nadmorska wyspa, bawełna z nadmorskiej <laughs> wyspy, nie wiem. Ale słuchajcie, to jest faktycznie mgiełka, która ma jakby w sobie zapach czystych ręczników i troszeczkę tego <laughs> jakiegoś proszku do prania. Ale jest naprawdę, słuchajcie, ten zapach to jest taki zapach czystości, mimo to on jest tak specyficzny i wyjątkowy, że nie da się przejść koło niego obojętnie. Naprawdę jest wyjątkowy, naprawdę Wam polecam. Jest fajny, taki odświeżający właśnie na gorące dni, kiedy nie chcecie się niczym słodkim pryskać, to to jest coś innego, coś bardzo charakterystycznego. Drugi, czy tam już raczej czwarty, to jest Dark Kiss, Dark Kiss. Dark Kiss tylko? Tak mi się wydaje. I to jest słodki zapach, właśnie taki jakby podchodzący podwieczorowy. On ma też w sobie coś takiego bardzo, wiecie, eleganckiego i już takiego troszeczkę nawet cięższego, powiedziałabym. Oni mają w ogóle bardzo fajne te grafiki, nie? Na tych opakowaniach, takie widać przemyślane. I ostatni to jest Japanese Cherry Blossom. Ale nie wiem w sumie, czemu jest taka nazwa. I ten zapach ja kupiłam z myślą o mojej mamie, ale ona jakoś nie za bardzo była przekonana. To jest już taki typowy dla mnie zapach perfum, takich dość ciężkich kobiecych perfum.
Coś, wiecie, jakby pod opium nawet podchodzące. No taki bardzo ciekawy. W każdym razie, tak jak mówię, te mgiełki z Bath & Body Works bardzo długo utrzymują się na ciele. I jeżeli na przykład jesteście młodymi dziewczynami, nie macie jeszcze jakichś specjalnych finansów albo nie wiem, z jakiegoś powodu nie lubicie używać perfum, to ja Wam je serdecznie polecam, bo one się naprawdę zaskakująco długo utrzymują zarówno na skórze, jak i na ubraniach, bo no jak się spsikujemy, to wiadomo, że zawsze trochę tego zapachu pójdzie czy na koszulkę, czy na szalik, czy na kurtkę gdzieś. I to są zapachy, które się naprawdę, naprawdę długo utrzymują. Jestem mile zaskoczona i są mega, mega hiper wydajne. Także szczerze Wam polecam. Napiszcie mi proszę pod tym filmem, jakich mgiełek do ciała Wy używacie. Jakie byście mi poleciły ewentualnie z takich dłużej utrzymujących się. Może macie coś na oku. A ja tymczasem uciekam, bo jadę do Trójmiasta i między innymi chcę skorzystać z promocji w Sephorze, która jest minus 40%, jeżeli przyniesiecie jakiś swój stary kosmetyk albo pędzel, to dostajecie na odpowiednik marki Sephora, tylko marki Sephora, zniżkę 40%, a coś tam mam upolowane i chciałabym z tego skorzystać. Ta promocja trwa do poniedziałku 10 czerwca. Nagram Wam też, myślę, taką aktualizację moich ulubionych perfum. Trochę tam przybyło mi nowości, więc myślę, że Wam jeszcze też nagram taką aktualizację. I to wszystko. Do jutra. Cześć!